Siemaneczko, z strony Max DraxX i będziemy nagrywać Farming Simulator 2015, więc zaczynajmy. Q, I, X, D, B. Robię zwolnione tempo, szybkie tempo, więc widzimy się po wykoszeniu pola, więc szybkie tempo.
Dziadek fajną farmę miał, ija, ija, o. Kurki na niej hodował, ija, ija, o. Kurki koko tu i koko tam, koko tu, koko tam, ciągle tylko koko. Dziadek fajną farmę miał, ija, ija, o. Dziadek fajną farmę miał, ija, ija, o. Krówki na niej hodował, ija, ija, o. Krówki mumu tu i mumu tam, mumu tu, mumu tam, ciągle tylko mu. Kurki koko tu i koko tam, koko tu, koko tam, ciągle tylko koko. Dziadek fajną farmę miał, ija, ija, o. Dziadek fajną farmę miał, ija, ija, o. Świnkę na niej hodował, ija, ija, o. Świnka chrum, chrum tu i chrum, chrum tam, chrum tu, chrum tam, ciągle tylko chrum. Krówki mumu tu i mumu tam, mumu tu, mumu tam, ciągle tylko mu. Kurki koko tu i koko tam, koko tu, koko tam, ciągle tylko koko. Dziadek fajną farmę miał, ija, ija, o. Dziadek fajną farmę miał, ija, ija, o. Kaczki na niej hodował, ija, ija, o. Kaczki kwa, kwa tu i kwa, kwa tam, kwa tu, kwa tam, ciągle tylko kwa. Świnka chrum, chrum tu i chrum, chrum tam, chrum tu, chrum tam, ciągle tylko chrum. Krówki mumu tu i mumu tam, mumu tu, mumu tam, ciągle tylko mu. Kurki koko tu i koko tam, koko tu, koko tam, ciągle tylko koko. Dziadek fajną farmę miał, ija, ija, o.
Potrafię się bawić, smak życia poprawić, a rutynę zabić. Jestem dziś, ja jestem superbohaterem. Ja jestem twoim czadomanem.
Gdy budzisz się rano i nie wiesz, jak żyć, bo wkoło to samo jak wczoraj, tak dziś. Zabiorę cię w podróż po dziwnej krainie. Tam wszystko jest piękne, a czas wolno płynie. Ja jestem super bohaterem, twoim czaromanem, twoim przyjacielem jestem dziś. Po to, by cię bawić, smak życia doprawić, a rutynę zabić. Jestem dziś. Ja jestem super bohaterem, twoim czaromanem, twoim przyjacielem jestem dziś. Po to, by cię bawić, smak życia doprawić, a rutynę zabić. Jestem dziś super bohaterem. Ja jestem twoim czaromanem. Trzymaj mnie mocno, zaufaj mi, a nie zapomnisz tych wspaniałych dni. Pozwól się ponieść przez swoje pragnienia. Za chwilę zobaczysz, jak życie się zmienia. Ja jestem super bohaterem, twoim czaromanem, twoim przyjacielem jestem dziś. Po to, by cię bawić, smak życia doprawić, a rutynę zabić. Jestem dziś. Ja jestem super bohaterem, twoim czaromanem, twoim przyjacielem jestem dziś. Po to, by cię bawić, smak życia doprawić, a rutynę zabić. Jestem dziś super bohaterem, twoim czaromanem, twoim przyjacielem jestem dziś. Po to, by cię bawić, smak życia doprawić, a rutynę zabić. Jestem dziś. Ja jestem super bohaterem, twoim czaromanem, twoim przyjacielem jestem dziś. Po to, by cię bawić, smak życia doprawić, a rutynę zabić. Jestem dziś. Ja jestem super bohaterem, twoim czaromanem, twoim przyjacielem jestem dziś. Po to, by cię bawić, smak życia doprawić, a rutynę zabić. Jestem dziś super bohaterem, twoim czaromanem, twoim przyjacielem jestem dziś. Po to, by cię bawić, smak życia doprawić, a rutynę zabić. Jestem dziś.
Dobrze, to już jesteśmy. To koniec materiału. Jak wam się spodobało, to dajcie kciuka w górę. Jeśli nie, to nie dawajcie kciuka w dół. Proszę. I proszę, zasubskrybujcie mój kanał, więc jak będzie więcej łapek, będzie więcej LS-ów. Dzięki za oglądanie. Żegna się z wami Max.